Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, szybciej!
Zamknij.
Dziesięć, jedenaście, jeszcze! Dwanaście!
A się ze mnie śmiał jebany. Ja przynajmniej dotknąłem. Ja przynajmniej dotknąłem prawie.
Reanimacja! Żyjesz? Jedenaście! Dwanaście, poszło!
Już!
Poszło!
Leciał nie wierzy, nie?
Dwanaście! Dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście,
Kurwa, pójdziesz teraz. No. Zamknij oczy jeszcze, zamknij oczy.
dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, poszło!
No co jest? No dawaj, Szymczak, no bo gaśniesz. Szymczak. Dawaj.
Siedem, osiem, dziewięć,
Ale mu idzie, idzie mu dobrze.
Idzie kurwa!
dziesięć, jedenaście, dwanaście,
Żużel, żużel!
Speedway Wanda.
poszło!
Jeszcze, jeszcze, Wojci, dołóż, ale dołóż jeszcze!
Jedenaście, dwanaście, poszło!
Szybciej, szybciej! Ja, dawaj, dawaj!
Poszło!
Dawaj, szybko!